Dzień dobry, cześć! Dobrzeście przyszli! W tym odcinku opowiem Wam o śmieciach, ale nie tylko o nich. Poruszę też tematy takie okołośmieciowe. Tylko nie zrażajcie się. Postaram się w tym odcinku pozamiatać. Zacznijmy od rzeczy podstawowej. Mówimy śmieci czy śmiecie? Na szczęście obie formy są poprawne. Dawniej w polszczyźnie istniała żeńska forma ta śmieć. Odnotowują ją słowniki z drugiej połowy XIX wieku. Skoro ta śmieć, to w liczbie mnogiej mieliśmy te śmieci. Podobnie jak ta kość, te kości i ta sieć, te sieci. Jeszcze popularniejszy niż ta śmieć był wyraz rodzaju nijakiego to śmiecie. To takie określenie zbiorowe, coś jak listowie czy grosiwo. Z tego wyrazu rodzaju nijakiego zrobiliśmy liczbę mnogą, a forma ten śmieć stała się mianownikiem liczby pojedynczej. Czyli dawniej mówiliśmy, w koszu jest tyle śmiecia, że aż się wysypuje. Ładne to, takie poetyckie trochę. Szkoda, że już tak nie mówimy. No bo dziś powiemy, w koszu jest tyle śmieci, że aż się wysypują. A co z plastikiem, zapytacie? Gdy pisałam scenariusz tego odcinka, program podkreślił mi zapis plastik, sugerując, że to niepoprawna forma. A zupełnie niepotrzebnie, bo tak się składa, że dziś mówimy i piszemy zarówno plastik, jak i plastyk. Znów obie formy są poprawne. Tyle, że chyba niewiele osób używa formy plastyk. Tak mi się wydaje. Był taki czas, kiedy formę plastik uznawano za błędną. Miał być plastyk. Czasem jednak jest tak, że słowniki jedno, a ludzie drugie. Po prostu bardziej spodobała nam się forma plastik i właśnie tej formy zaczęliśmy używać. Plastykiem natomiast dziś nazywamy przede wszystkim artystę. I wydaje mi się, że takie rozróżnienie ma sens. Jak dobrze wiecie, śmieci albo śmiecie należy segregować, ale każdy z nas dopiero uczy się tego nawyku, więc może zdarzyć się tak, że coś nieopatrznie wrzucimy do złego pojemnika. No właśnie, nieopatrznie? Czy to jest poprawna forma? Chyba nie. A zatem po kolei. Nieopatrzny. Nieopatrzny oznacza wynikający z braku rozwagi, zachowujący się nierozważnie. Więc możemy coś zrobić nieopatrznie, czyli nieostrożnie, nierozważnie. Opatrzny zaś to robiony, rozumiany i tym podobne na opak, błędnie, niewłaściwie. Też robiący coś inaczej niż trzeba. Zatem opacznie możemy zrozumieć czyjąś wypowiedź, czyjeś polecenie na przykład. Mamy też opatrzność, czyli w niektórych religiach nieustanną opiekę bóstwa nad światem. Opatrzność to też los, przeznaczenie. Dlatego mówimy czuwała nade mną opatrzność albo oko opatrzności.
Nie możemy mówić czuwała nade mną opatrzność, bo wtedy gadamy głupoty. Niech żadna opatrzność nad nami nie czuwa, bo wtedy wszystko będziemy robić na opak. Okej, to teraz podsumujmy to, zostając przy głównym temacie odcinka. Gdy segregujemy śmieci, możemy nieopatrznie wrzucić plastik do papieru, bo źle popatrzymy. Natomiast opacznie możemy zrozumieć instrukcję dotyczącą tego, jak segregować śmieci. Opacznie, czyli na opak, zupełnie inaczej niż trzeba. Na koniec chciałabym Was bardzo gorąco zachęcić do segregowania śmieci, do rozważnego segregowania. Dawniej moglibyśmy powiedzieć opatrznego, ale tak się składa, że opatrzny w znaczeniu ostrożny, rozważny wyszedł z użycia. Segregowanie jest bardzo, bardzo ważne dla naszego środowiska. Wiem, że na początku to może wydawać się trochę uciążliwe, ale uwierzcie mi, warto zmieniać nawyki, byśmy za chwilę nie utonęli w cuchnących śmieciach. Dzisiejszy film jest elementem kampanii edukacyjnej Piątka za segregację, którą zorganizowało Ministerstwo Środowiska. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej na temat tego, jak segregować, zajrzyjcie na stronę nasześmieci.pl. Muszę jeszcze dodać, że te nasze śmieci to tak naprawdę nie śmieci, lecz odpady, będące wartościowym surowcem wtórnym, które dzięki właściwej segregacji mają szansę na drugie życie. Dajmy im to drugie życie, co? I to już naprawdę koniec tego odcinka. Bardzo Wam dziękuję za uwagę, ściskam, pozdrawiam i widzimy się niedługo. Pa! To teraz suchar. Jak się nazywa pojemnik ze zjawami? Koszmar.